Witajcie. W Marka w czternastym rozdziale czytamy historię tego, jak Jezus, będąc w Betanii, był w domu Szymona Trędowatego. Zasiadł przy stole razem z wszystkimi ludźmi, którzy tam byli, i w pewnym momencie przyszła tam kobieta. Kobieta, która przyniosła słoik, alabastrowy słoik drogocennego olejku. Rozbiła ten słoik i namaściła głowę Jezusa. Zastanawiająca jest reakcja ludzi, którzy to widzieli, którzy byli tam przy tym stole, w tym domu. Byli oburzeni, byli zszokowani. Jak mogła to zrobić? Co za strata? Jak można było zrobić coś takiego? Przecież można było ten drogi olejek sprzedać i wykorzystać dużo lepiej te pieniądze. Na cóż to marnotrawstwo? Po co marnować te takie pieniądze? Ale ciekawa jest reakcja Jezusa, który zwrócił się do tych wszystkich ludzi, którzy byli pełni oskarżeń. Powiedział do nich: zostawcie ją. To, co zrobiła, to nie była strata. Ona zrobiła coś pożytecznego. Ona zrobiła dobry uczynek. To było coś dobrego. Mówię o tym, bo ta historia pokazuje mi taką duchową prawdę. Jak często, gdy idziemy za Bogiem, robimy coś dla Boga, poświęcamy rzeczy dla Boga. Świat patrzy na nas i mówi: co za marnotrawstwo. Marnujesz swoje życie. Tracisz tak wiele. Po co te straty? Po co to wszystko? Czyż nie lepiej mogłeś wykorzystać swoje życie, swoje zasoby, swoje możliwości? Marnujesz się. Gdy idziesz za Bogiem, gdy służysz Bogu, dla świata będzie to strata. Będzie patrzył na to jako na stratę. Ale dla Boga to jest coś pożytecznego, coś dobrego. Tak jak w tym przypadku. Jezus mówi: zostawcie ją. Ona zrobiła coś dobrego. I później Jezus mówi jeszcze jedne zaskakujące słowa. Bo On mówi do tych ludzi: zobaczcie na nią. Zrobiła, co mogła. To jest nieprawdopodobne. Bo myślę, że my czasami, gdy tak patrzymy na swoje życie i myślimy: Boże, ja nie mam tak wiele. Ja nie mam tak zbyt wiele do zaoferowania. Patrzymy może na innych ludzi, którzy służą Bogu, którzy głoszą na ulicach, którzy służą swoim majątkiem, który mają wielki, robią tak wiele różnych wspaniałych rzeczy. A może ja patrzę na swoje życie i myślę, ja tak nie mogę. Ja mam dzieci w domu, którymi się muszę opiekować. Ale chcę ci powiedzieć jedną rzecz.
Zmienianie pieluch dzieciom może być tak samo duchowe, jak głoszenie na ulicy, jak karmienie biednych, jak robienie wielu różnych wspaniałych rzeczy dla Boga. Przecież Jezus jej powiedział, zrobiła co mogła. Złożyła swoje życie, by namaścić Jezusa tym, co miała. Jezus miał do powiedzenia tym wszystkim, którzy na nią patrzyli i ją oskarżali. Zostawcie ją w spokoju. Co mogła, to zrobiła. I zrobiła to na moją chwałę. Dlatego nie myślmy, że a, to, co ja robię, jest tak małe w porównaniu z tym, co robi ktoś inny. Bo to może być równie duchowe, jak to, co ktoś inny robi. Zrobiła, co mogła. Zostawcie ją w spokoju. No myślę, że i z tym chciałem was zostawić. My jako wierzący powinniśmy nauczyć się jednej rzeczy, że więcej wtykać nos w Biblię niż w cudze sprawy. Zostawcie ją. Zrobiła, co mogła. Na moją chwałę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.